Tak w sumie jeszcze dopóki mam to wszystko tutaj rozstawione, po pierwsze chciałem wam pokazać, jak idealnie wyszły takie fajne już złociste, już się patelnia fajnie nagrzała, a te są pieczone w ogóle bez żadnego tłuszczu. Na tych drugich jeszcze były resztki z pierwszego y, smażenia, a tych już nie było. To jest raz, dwa na, na mniejsze kawałki ciasta. Ale yy, co chciałem wam powiedzieć? Tak w sumie patrząc po tytule filmu, no to co? No jaki debil sypie śrutę do naleśników? No i tak, no i tak w sumie wypadałoby powiedzieć, że w sumie nie wiem jak, nie wiem jak to wytłumaczyć. Nie wiem skąd mi wziął pomysł na... Tu sobie podłączę kamerę, bo mi zaraz padnie. O. Nie wiem, nie mam pojęcia skąd mi się wziął pomysł, żeby wsypać to, to do naleśników. Po prostu nie wiem. Tak sobie wymyśliłem, że... Znaczy i tak był plan zrobienia dzisiaj naleśników na kolację. Chciałem sobie zrobić naleśniki na kolację, właśnie je robię. No i zrobiłem wcześniej tą śrutę. I tak kiedyś wydaje mi się, że gdzieś jadłem naleśniki, yy, gdzie ktoś wsypał mąkę pełnoziarnistą. Taką z pełnego przemiału. No i tak sobie pomyśl... I pamiętam, że to było, na... pamiętałem, że to było naprawdę dobre. I tak jakoś z korzenia, to skojarzeniami myślowymi od, od zdania do zdania, od faktu do faktu, tak se w sumie wykminiłem, że można by było coś takiego naśladować. Że o, teraz sobie dałem takie mniejsze trochę kawałki ciasta, może to spróbuję pokazać trochę bliżej. O, wyostrz się. O, takie sobie dałem mniejsze trochę kawałki ciasta, więc to się da w sumie sens... Oj, oj. Jak to teraz było ustawione? No dobra, powiedzmy, że tak było. Trzyma się? O. I tak sobie myślałem, gdzieś to jadłem. Miałem, mam tą śrutę, sobie zrobiłem. W sumie z dupy. Myślę sobie zrobię. Eee. O. No też ładnie wyszło. Trochę się kleją. O. Ale nawet przewrócone nie przywierają do patelni, co jest ciekawym zjawiskiem.
Trochę już tego się nasmażyłem. A, to to mi pociekło. Tutaj jest... To jest plama, dlatego takie jest. No, ale trochę, trochę się już tego nasmażyłem i tak... Takie w sumie pomysły mam. Zresztą naleśnik jest przepisem, znaczy przepisem, poprawą, no ulepkiem takim <laughs> skrajnie debiloodpornym. Tego, no, ciężko jest to zrobić źle. W sensie ciężko jest zrobić to tak, żeby się nie dało później tego zjeść. Więc, no co? Jak się nie da zepsuć, to się nie da zepsuć. To sobie stwierdziłem, że sobie zrobię. W ogóle tak mnie naszły teraz rozkminy, że bardzo dawno nie było nic na... <clears throat> nie było nic w sumie sensownego na kanale. Kolejny raz kopłem statyw. Może przyjrzyjmy się im tu jeszcze troszkę bliżej. To ustawię ten statyw troszkę inaczej. O! Dawno nie było nic w sumie sensownego na kanale. I myślę powrócić troszkę tu do nagrywania. I właśnie nie tylko, nie tylko farming, nie tylko War Thunder. Kiedyś stare filmy były jeszcze z G T A, było trochę kontentu z Minecrafta. Nie wiem, czy to jeszcze jest, czy ja tego nie usunąłem, czy to nie było na innym starym kanale. Eee, też. No i tak myślę powrócić do, nagry- do nagrywania, ale też takich filmów troszkę z życia. O co chodzi, co i jak, o sytuacji, tak jak ja to myślę i tak dalej. Może komuś się to będzie chciało posłuchać, może nie. Ja nagrywam, bo mi się chce pogadać z kimś, a już mi się po prostu nudzi od siedzenia w domu. Po prostu już nie wiem, co mam ze sobą zrobić, więc stwierdziłem, dobra, nagram na YouTube'a naleśniki ze śrutą orkiszową. No i <laughs> widzicie efekty. Znaczy, yy, dobre są. Naprawdę zróbcie to. Teraz tak, teraz tak pomyślałem, że to jest naprawdę warte zrobienia. Może nie, nie musi być to koniecznie śruta orkiszowa, takie fajne, takie, no naleśniki takie grube wychodzą. Może niekoniecznie musi być to <laughs> śruta orkiszowa, mogą być na przykład otręby, może być, tak jak wcześniej mówiłem, yy, mąka pełnoziarnista i tak dalej. Także myślę, że myślę, że to będzie miało sens. Ja jeszcze, mm, widzimy się w sumie na degustacji. Który raz to ja się już żegnałem? Nie wiem, który. Któryś na pewno. Jak coś mi się przypomni, to jeszcze dogram, ale Widzimy się na degustacji, ja sobie to jakoś tak ładnie przygotuję. Tak to sobie zrobiłem. Na koniec jeszcze przed degustacją wypadałoby wspomnieć, ile mi tego łącznie wyszło z tym, z tym i <laughs> dwoma, które zjadłem w trakcie robienia. Oj, tu zabiorę pokrywkę, trochę się wcięła w kadr. E, wyszło mi razem ich chyba czternaście czy piętnaście takich, takich placków. Ten wyszedł cienki, bo jest ostatni. Yy, wiadomo, jeśli by były troszkę inne proporcje ciasta, to by tego wyszło trochę mniej albo więcej. Ja dałem trochę za dużo mąki i wyszedł takie twarde wyszły, naprawdę wyszły twarde. W sensie ciasto było gęste, oho, już wystygły, już se pokroiłem. No nieźle. No dobra, ale no. Sobie posypałem cukrem pudrem. Oczywiście tą ładniejszą <laughs> stroną do góry, dół wygląda tak. Nic nie ukrywam. Nic nie upiększam. Tak wygląda góra, tak wygląda dół. I to jest proste. Nie będę nic tu kantował. To jest biały ser. Sobie dałem dżemik yy, malinowy, samoróbkę. No. Jest naprawdę dobre. Jeszcze z tym dżemem. No, naprawdę niezłe. Przepraszam, takie nagłe cięcie, <laughs> musiałem odebrać telefon. Mm, no, ale w trakcie rozmowy już troszkę tych naleśników ubyło. Przepraszam, tak może mało kulturalnie, jedną ręką, widelcem kroję i tak dalej, ale no niestety są za dobre. Wyszły mi za dobre. Inną opcją można by było jeszcze yy, nie zrobić tego na słodko. W sensie zrobić je takie same, ale bez żadnego cukru. Bez tej łyżki cukru, którą dałem. Yy, wtedy by pasowały w sumie, do czego by to mogło pasować? Do żółtego sera. No. Między, po, po, dać sobie, jak jeszcze będą gorące, szybko na talerzu dać dwa plasterki żółtego sera, żeby tak się lekko przytopiły jak. Czasem się daje na plackach ziemniaczanych. Uznaj, uznajcie mnie za heretyka albo nie, ale czasem tak ludzie dają na plackach ziemniaczanych plasterek żółtego sera. I to pasuje. Ja jem placki ziemniaczane jak różnie. I na słodko, i nie na słodko. Nie, tak nie uda mi się zjeść, dobra. Eee, także ten. Ten film pewnie wyszedł kij wie ile czasu. I jak zwykle moje filmy. Nie potrafię robić krótkich filmów, to, to nie dla mnie. I ten. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. <laughs> Myślę, że przepis może staram się na dole w opisie dać mniej więcej co, czego ile użyłem. Ale nie będę w stanie napisać ilości mąki. Dam orientacyjnie zaniżoną i lepiej dosypać. Eee, I ten. Dziękuję za oglądanie. To w sumie wszystko. Eee, trzymajcie się w tych porypanych czasach i do usłyszenia może przy czymś innym ciekawym. Cześć.